Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Hogaty, dzisiaj gra ze mną Bartek.
Tak, to ja.
A proszę państwa, dzisiaj gramy w ETS-a, ale nie takiego zwykłego, ponieważ jesteśmy na konwoju i Bartek tutaj wynalazł bardzo ciekawą informację, że mamy pierwszy elektryczny samochód ciężarowy, czyli mamy ciężaróweczkę elektryczną w pełni, aczkolwiek coś śmieszne, ona ma normalne lusterka, a nie ma, wiesz, że mamy taką technologię nową, czyli elektryczny ciągnik siodłowy, ale lusterka są normalne, a nie takie fajne jak w Manie mieliśmy ostatnio.
No tak. Nie tylko w Manie.
Tylko w Manie, czy nie tylko w Manie?
Nie tylko w Manie są te lusterka.
O, to trzeba jeszcze sprawdzić w takim razie jakieś pojazdy.
Na przykład u mnie teraz, na przykład tym razem co ja podjadę, to masz.
No dobra, to podjedź, zobaczymy. Ogólnie w tym momencie ten pojazd nie jest dostępny na długie zlecenia, ani nie jest do kupienia dostępny. Jest dostępny, jeżeli sobie weźmiecie oferty pracy, szybkie zlecenia, weźmiecie sobie Renault na przykład i w ten sposób znajdziecie może, o, jak z Neapolu do Cagliari albo z Bilbao do Plymouth. I w ten sposób możecie sobie 100% elektrycznym Renault pojechać.
A tam jest.
Jeżeli chodzi o środek, sprawdźmy to. Ja w ogóle gram na padzie, także dalej testujemy sobie granie na padzie.
Okej, ruszajmy.
To może na padzie grać.
Okej. I to wygląda tak, Bartek powiedział, który gra na padzie teraz.
<laughs> Nie, nie mam.
Ale mamy ładny tablet po prawej stronie. Mamy pewnie wszystko z użyciem prądu tak naprawdę w tym samochodzie, energii.
A czekaj, bo niby wziąłem to samo zlecenie co ty, ale nie mogę. Nie mam czegoś takiego. Nie mam tego elektryka twojego, mam po prostu zwykłą swoją.
Okej. No to w sumie ciekawe, nie? W takim razie. No ja wziąłem ostatnie zlecenie może, Bartek.
No to pojadę po prostu swoją. I tyle.
No co poradzisz. Dobra, to ja mam już towar na pace. I co...
Ja już właśnie podjeżdżam.
Czekaj, tu tym się dawało, to ja sobie muszę znowu przypomnieć przyciski,
Pytaj jak coś.
Wybrano cel podróży.
rozsprzęganie, to nie.
Pytaj jak coś, bo ja jestem mistrzem pada.
Czym się światła włącza?
Znaleziono sygnał GPS, system gotowy do pracy.
Lewym analogiem.
To nie to.
Lewą strzałeczką. Po lewej stronie.
Dobra, czekaj. O, faktycznie. O, ktoś użył te...
O, nawet CB Radio.
CB Radio ktoś użył.
No ty! <laughs> Ty użyłeś.
Jak ja?
No ty użyłeś.
Skręć w lewo.
Jak ja?
No wyświetliło mi się Hogaty i zacząłem gadać.
Dobra, jedziemy w lewo, hopie.
No jedziemy w lewo.
Dawaj, Bartek, mamy do przejechania. Jak ja mam do przejechania 2 kilometry?
<laughs> Żeś trasę wziął, co jest?
Hej, <laughs> hej, co jest?
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Czekajcie, ej, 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 to jest niemożliwe. Jakim cudem miałem trasę na 5 kilometrów niby do
Skręć w prawo.
Ja mam na 2 kilometry to samo.
przejechania? A!
Tam samą trasę przecież wziąłem, co ty masz.
To czekaj, to co my mamy trasę na 5 kilometrów?
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Nie, no miało być z Lahti do gdzieś tam.
Skręć w lewo, a następnie skręć w prawo.
To na konwojach jest jakoś zbagowane czy coś.
Ej, co jest?
Skręć w prawo.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Jesteśmy na miejscu, cali i zdrowi.
Jesteśmy na miejscu, cali zdrowi.
Nie żartuj, to...
Zagrajmy bezpiecznie. O kurczę, ja nie wiem, czy ja chcę zagrywać bezpiecznie. No dobra. Hamulec ręczny jest zaciągnięty? Jak doskonale! Co jest?
<laughs> Najszybsze zlecenie na ever, co jest?
Ej, co? Co jest?
<laughs>
Czekajcie, mnie wróciło w ogóle do... Ty mnie wróciło do mojego dafa. Ej, ja się chciałem przejechać trochę więcej.
No, także to by było na tyle tego odcinka. No, siemano.
Nie, no Bartek żartuje. Jeszcze raz, szybkie zlecenie. One more time. Ja wiedziałem, że krótkie zlecenia oni dają, ale nie wiedziałem, że aż tak krótkie, dokładnie.
<laughs> Ale nie aż tak.
Dobra, gruszki 15 ton czy samochody 7 ton? Dobra, samochody 7 ton z Neapolu do Cagliari, no to z jednego miasta do drugiego. O, trzeba przepłynąć przez port, to też pewnie nie za duże zlecenie. Ale dzisiaj tylko takie, elektryczne robimy zlecenia.
Do dzieła.
Wszystkie te chyba elektryki renowskie wyglądają tak samo, tak mi się wydaje.
Tak, bo jest tylko jedna marka jakby.
No tak, ale że chodzi mi, że wszystkie wyglądają tak samo, Bartku, że kolor mają ten sam, nie mają innego malowania, ani niczego takiego.
Gatunek. Nie wiem, ci o tym mówię. Zresztą o to mi właśnie chodziło też.
A, no tak, no właśnie to powiedziałeś przecież, no oczywiście. Dobra.
Po co się znowu czepiasz? Nie, nie rozumiem. <laughs>
O kurczę. Ja pierdzielę, co to za odgłosy?
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Jakieś.
Skręć w prawo.
Elektryki w ogóle mają jakieś odgłosy?
Właśnie był jakiś odgłos, ale się zastanawiam, ale w sumie faktycznie taki cichutki strasznie.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Ale cichutki. Ciekawe. No ja czekam, aż go będzie można kupić na pewno już, nie?
Skręć w prawo.
To będzie ciekawszy moment.
No.
Jak będzie można go sobie normalnie kupić i go sobie przemalować i sobie nim działać.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Ja bardzo chętnie nim wykręcę jakieś 50 tysięcy kilometrów znowu.
Skręć w lewo.
Jakimś nowym pojazdem takim, nowszym.
Ja właśnie mam teraz nowy pojazd, także teraz sobie nim jeździł.
A ty nie miałeś Volvo FH16 jeszcze ostatnio?
Nie, ja na tamtym koncie miałem, który usunął mi się. Teraz to Manikiem sobie jeżdżę.
No na tym nowym masz inne właśnie?
No teraz mam Mana najnowszej generacji.
Tego, co ja mam, tego z lusterkami, tak? Czy...
No, Mana z lusterkami, plus jeszcze mam fajny system na ten, na...
Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem.
Boże, jak się po prostu auto mi się jakieś zbliża, to mi się tak świeci, ten tablet z ostrzeżeniem.
Zjedź z ronda.
Ty, to może ty masz coś innego. Czekaj, ty masz Mana, a ja co? A ja może mam Dafa z lusterkami tymi śmiesznymi.
Tafa. No tak, to jest...
Jedź prosto.
To jest Man też ma takie lusterka?
Man chyba nawet Volvo ma już.
Dobra, ale czemu to jedzie tylko 60 na godzinę w tym momencie? Jak ja cały czas trzymam klawisz odpowiedzialny za gaz. Kurczę.
I który?
No, RT.
Poczekaj, sprawdzę się.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
U mnie jest R2, dobra, to chyba ten.
RT, a LT się hamuje chyba, nie?
Tak.
Może się zaskrzeczał na tym mikrofonie teraz. Dobra.
Nie, ja wina, stary
Skręć w lewo, a
Tu jakieś
mikrofon.
następnie skręć w prawo.
kino widzę jest po lewej, bo widzę szpulę, taśmę filmową.
A bo pytałeś chyba jeszcze w poprzednim odcineczku, jak samemu grałeś w ETS, jak się kamerę zmienia. Więc jak się wraca do takiej starej kamery, jak się bawisz kamerami, powiedzmy.
Skręć w prawo.
No.
Kółeczkiem. I potem po prostu najbardziej wysunięty.
Ty to u mnie ten odgłos jest?
Który odgłos?
Skręć w lewo.
To u mnie chyba w ciężarówce to jest odgłos jakiś.
<laughs> Może ci po prostu energii już brakuje, ty.
Nie, tobie brakuje energii, gościu. Co ty mówisz, jak ja dopiero ruszyłem.
Ja nie mam elektryka.
Ja dopiero ruszyłem tym elektrykiem, ty mi nie mów, że mi energii już brakuje, co?
<laughs> No brakuje ci energii.
Nie obrażaj samochodu elektrycznego, pojazdu elektrycznego. Mam stary, ja jeszcze mogę 250 km zrobić tym elektrykiem.
Po pierwsze nie samochodu, tylko ciężarówki. Naucz się, gościu, bo...
Po pierwsze nie ciężarówki, tylko ciągnika siodłowego.
Obliczenie nowej trasy.
Dobra, nie ciągnika siodłowego, tylko tira.
Aha.
Pozdro.
Aha.
<laughs>
No nieźle. Dobra, do Cagliari chcę popłynąć,
Ja
W porządku,
także płyniemy.
dopiero kurde zjeżdżam.
znajdźmy inną trasę.
To towar.
Ej, nie chcę już płynąć znowu.
To jest.
Ale hamulec ręczny jest zaciągnięty. Ja pierdzielę.
To trójkącikiem. Ten po prawej stronie na górze.
Że Y?
Nie wiem, ty masz od Xboxa, ja mam od PS-a, także ciężko.
No właśnie, więc się nie odzywaj, pozdro.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Aha.
<laughs> Czekaj, ja bez świateł jadę?
Wiadomo, że... Oby jest to taki mana, że całą ci kwotę zabiorę.
Skręć w lewo.
O.
Halo, halo.
Dobra, tam.
O kurczę, to są te, to są o nie, wycieraczki włączyłem.
<laughs> Wycieraczki to prawy ten, prawy dron.
A, bo tego, gadanie
Kilka razy.
Trzymaj się prawej strony.
na CB Radio jest pod światłami.
Jak poczytam? Ja mam poczytałem mapę.
No, pod klawiszem ze światłami jest też CB Radio. Ten sam klawisz odpowiada.
Coś?
Co?
Mówiłem coś, mówię teraz coś w grze?
A słyszysz takie py, py?
Nie.
No to jeżeli, no to widocznie nie masz CB Radio pod też lewym tym.
Nie mam.
Trzymaj się prawej strony, a
Ja mam tylko światło.
No to widocznie tak masz, no.
następnie skręć w prawo.
Mam. To jest lepsze.
Dobra, teraz w prawo, ja pierdzielę, jakieś przepisy ruchu drogowego chyba nie obowiązują.
Skręć w prawo.
O, znowu takie tu, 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 tu.
W ogóle co ci...
Od czego to zależy? Może od hamowania, może właśnie na skrzyżowaniu mnie ostrzega, żebym zahamował albo coś. Kij wie.
Nie, może taki sam system jak u ciebie w samochodzie.
Jedź prosto.
A co ten twój system jeszcze raz robi dokładnie?
Że jeżeli jakieś auto, pojazd, cokolwiek się do mojego boku zbliży, to po prostu rogi tego tabletu zaczynają się świecić z ostrzeżeniem.
No jest coś takiego, ty chyba.
To się nazywa o matko.
Skręć w lewo.
O matko? To ciekawa nazwa.
<laughs> Nie. A weź się.
No to jest ciekawa nazwa, Bartek, tylko powiedziałem przecież.
Jedź prosto, a następnie skręć w prawo.
Dobra.
Martwa strefa to się chyba nazywa?
Cagliari, cyk, tutaj w
Coś takiego
Skręć w prawo.
prawo, znowu zapyrczało.
chyba w samochodach.
Kolejna trasa za nami, oby więcej takich.
Kolejna trasa za nami.
A dopiero biorę towar.
Dobra, czy jestem w stanie zagrać bezpiecznie? To jest pytanie dobre, za 100 tysięcy punktów. Najgorsze jest to, że ja nie mogę odwcisnąć ręcznego, bo ręczny mam pod klawiszem A na dole tutaj, nie? Z tych czterech, jak jest pewnie u ciebie kwadrat, kółko, coś tam, nie?
No.
To na dole z tych czterech.
No, no, no. No, pod X-em, no.
A ten sam przycisk jest odpowiedzialny za to, że wiesz, wejdę w tryb automatycznego oddania, więc nie jestem w stanie jednocześnie nacisnąć tego, bo się dwie rzeczy naraz staną, nie?
Jedź bezpiecznie.
No, u mnie pod X-em jest czat. <laughs> Pod tym twoim A. Sobie czat uruchamiam.
Dobra. Hamulec ręczny, muszę spacją ten ręczny odtegować.
Takie dziwne.
Dobra, wjeżdżam tutaj, cyk, czy mi się uda w ogóle na padzie tak dobrze wjechać? Oj, tak średnio bym powiedział.
Nie no, pad jest fajniejszy.
Nie, no kompletnie powiem ci, nie ogarniam na tym padzie.
Ja szybko się nauczyłem na padzie grać.
Jestem antypadowy, no ale to dlatego, że ja na kierownicy wyjeździłem.
No to jest właśnie ta różnica.
Kierownica jest super!
Nie wiem, nie mam, raczej nie zamierzam wydawać ileś tam złotych na pieniędzy do gry jednej.
<laughs> Pokaż rezultat. Tak, tymczasem Bartek wydający pieniądze do innych gier.
Niby jakich?
No do wielu wydałeś gier pieniądze.
No niby jakie? Dawaj, pierwszy przykład z brzegu.
Roblox.
Nie wydałem ani grosza do Robloxa.
Tego, GTA.
Nie wydałem ani grosza w GTA.
<laughs> No jak nie? Ile czasu zmarnowałeś?
A no czas to jest co innego, ale nie pieniądze.
Ile gier kupiłeś?
No matko.
Durnych. WOT!
Dobra, to nie masz.
No.
<laughs> Ale sam wydawałeś pieniądze na wocie, także ty.
No ale ja nie mam problemu z wydawaniem pieniędzy w grze, Bartek, tylko mówię o tym, gdzie ty wydajesz pieniądze. A mówisz, że nie wydajesz pieniędzy.
Oho. Kiedyś wydawałem.
Aha.
Teraz już nie wydaję.
Bardzo mądrze, dobra, szybkie zlecenie.
No dobra, co nieraz kiedy wydałem to w DBD, przyznaję się.
O, w DBD jeszcze właśnie zapomniałem, że ta gra istnieje, to prawda. W DBD wydałeś pieniądze.
No, fajna postać była. Rezydenta, także.
I ty do mnie coś mówisz.
Ale rezydent był.
Ty wstydu nie masz.
Fajna postać kobieca.
Wstydu nie masz. Wstydu nie masz, Bartek. Wstydu.
Czego?
Shame on you.
Ja nie mam problemu, żeby <laughs> wydawać pieniądze w grze.
Shame on you, Bartek. Bez wstydu.
W drogę.
Oho.
Bez wstydu. Wydajesz pieniądze na gry, a mówisz mi, że tego nie robisz.
Ale to... Tak, bo nie robię.
Shame.
Nie robię tego specjalnie.
Skręć w lewo.
To co, nie specjalnie? Po prostu ktoś przychodzi ci zabiera z portfela pieniądze, czy...
Tak.
Mhm.
Przychodzą krasnoludki, biorą moją rękę do portfela i wydają.
Na rondzie zjedź drugim zjazdem.
Aha, no to dobra, no to jeżeli tak stawiasz sytuację, no to może faktycznie tak jest. Dobra,
Ja bym nie kłamał.
Zjedź z ronda.
i tu w prawo.
To jest kłamstwo.
Nie no, fajny ten elektryk się wydaje, tak na pierwszy rzut oka, szczerze.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Całkiem, całkiem fajny.
Jakim port użyłeś?
Skręć w lewo.
Słucham?
Którego portu użyłeś?
Takiego portu.
O...
Do Cagliari? No to tego, co trzeba było.
Dobra.
Nie masz... A, do... Jaką destynację wybrałem, gdzie chciałem jechać? No to Cagliari, no bo tam trzeba było, <laughs> więc tam pojechałem.
Po prostu port.
Co? Co?
No, no to.
Co? Po prostu port. Do jakiego portu? No chodzi ci o miasto.
No tak, który... A dobra, bo się nie dogadam z tobą.
No bo ci chodzi o miasto, a nie do którego portu pojechałeś?
Ewidentnie.
No Bartek...
Do którego portu w mieście pojechałeś? O.
A masz więcej portów w grze komputerowej ETS w mieście Neapol, z którego startowałeś? No nie masz, masz jeden port.
Miałem 3. Miałem do Barcelony, do Cagliari, coś tam jeszcze.
To są miasta, do których płyniesz.
No to o tym właśnie mówię cały czas, no.
No nie, mówisz port. Mówisz, do którego portu pojechałeś. Sugerując, że jest więcej niż jeden port w mieście i się pytasz, do którego masz pojechać.
Tak, miałem 3 do wyboru.
No nie miałeś trzech do wyboru. Miałeś porty do płynięcia do wyboru w miastach różnych, których nazwa zależna jest od miasta po prostu, czyli ergo chodziło ci, do jakiego miasta masz płynąć, no.
No to właśnie o tym cały czas mówię. No tak, z portu. <laughs>
Jezus Maria. Widzicie, taka właśnie rozmowa z Bartkiem. No tak to jest, tak to jest, no.
Szukanie nowej trasy.
Nie dogadam się z tym chłopem. No ciężko, ciężko się dogadać.
No, no ciężko, żeby Bartek wam powiedział faktycznie to, co chce się dowiedzieć.
No ale przecież
Ale trzeba Bartka, trzeba tak, no bo jak nie zacznie człowiek poprawiać, to człowiek będzie całe życie błędy takie popełniał i takie głupoty gadał.
Skręć w prawo.
ja sam jestem wielkim błędem także.
Ja rozumiem, bo ja po prostu tyle z Bartkiem czasu spędziłem, że ja po prostu wiem, o co mu chodzi, nawet jak on nie potrafi tego wyrazić, ale
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Jak to?
inni ludzie będą mieli problemy.
To mnie inni ludzie obchodzą.
Aha.
Skręć w lewo.
No, a później pytanie, dlaczego Bartek nie pójdziesz do sklepu?
No.
Dlaczego Bartek nie pójdziesz, nie porozmawiasz z ludźmi?
Ja się ludzi co?
Aha.
<laughs>
Ale Bartek, ja nie mam problemu.
Ja nie wiem, o co chodzi.
Na rondzie zjedź trzecim zjazdem.
Dobra, na rondzie wjeżdżamy, pozdro. Pyk. Wjeżdżamy sobie na wewnętrzny. Dojeżdżamy dookoła i teraz cyk, zjazd.
Zjedź z ronda.
Nikogo chyba na lewym lusterku nie ma, zjeżdżamy. I w Anglii jadę, pod prąd Bartek, pod prąd.
Ja dopiero towar drugi dostarczam.
No a ja już kończę dostarczać trzeci. Pod prąd, pojazdem na prąd.
No to w wyścigach... No to PCD, kurde, edycja ETS, czy co?
Tak, dokładnie. To jest Bartek jak w PCD.
W gorszym serwerze powiedzmy.
Dobra, pytanie, kiedy w PCD elektryczny auto, ten, a nie autobus, tylko
Pojazd. No co?
ciągnik siodłowy. Jezu, ledwo zahamowałem. Ale co mi tak tu brzęczy?
Po prostu.
Co to jest za system? Oto o. Widzicie widzowie, tu jest 48 i co po prawej, że ludzie idą? I do 48 to, że mogę jechać do 48 km na godzinę. Teraz powinienem co z lewej i z prawej strony uważać na ludzi? Czy że podjeżdża samochód
Tak, to.
Na rondzie zjedź
faktycznie? To jest to?
Tak, to może jakiś nowy system prowadzili.
pierwszym zjazdem.
Z tym elektrykiem.
Nie no, może to jest ten system, o którym ty mówiłeś.
Zjedź z ronda.
Tak, tylko że bardziej rozwinięty.
Tak zakładam, że to jest ten system.
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo.
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo.
Nie jest.
To była miła przejażdżka.
Aktywuj konwój. Może akurat jeszcze... Może...
Zagrajmy bezpiecznie.
Skręć w lewo.
Nie.
Gdzie mam to dostarczyć? Tu w lewo całkowicie, dobra. I teraz tak, wykręć jeszcze tu. Do prawej. Oj, ciężko będzie tak wykręcić. Kurczę, ja na padzie to nawet nie ogarniam, jak ja skręcony jestem. Za bardzo mnie kręci na tym padzie.
Raczej wykręcony.
Parkowanie na padzie, no to nie dla mnie kompletnie.
<laughs> Dlatego nie parkuję.
Aha. Kurczę, a bo on się rozpędza tak. No też, bo tu jest... Inaczej się jeździ trochę. Czekaj, czemu ja nie mogę do przodu jechać?
W sensie jak inaczej?
A, inaczej się jeździ, no bo tu mam osobny przycisk do jazdy do tyłu, nie? A ja już jestem przyzwyczajony, że jednak jakby chcę jechać do tyłu, to ja gazu więcej powinienem dawać, nie? Kumasz, jak na normalnym wstecznym. Że gazuję se na wstecznym.
No przecież kumam, o co chodzi, bo to tak tłumaczy.
<laughs> No nie, no wolę wytłumaczyć, Bartek, no nie wiem, no nie jeździsz samochodami, to wolę wytłumaczyć.
Ale aż taki głupi to jeszcze nie jestem, przesady, no.
Bo później jest, że później się zapytasz znowu za jakiś czas, a o co ci chodziło? <laughs>
Nigdy do takiej sytuacji nie doszło. Nie pamiętam, że to było.
Dobra, Ancona do Splitu. Bo tu same są takie króciutkie zlecenia, jak widzicie, które polegają na tym, że zaczynamy w mieście typu portowe, jedziemy do portu z tą przesyłką i w porcie przejeżdżamy do drugiego miasta i przepływamy sobie i tam kończymy.
Do roboty.
I to takie bardzo krótkie zlecenia, bo tu niby się pojawia, że to jest 300 km zlecenie, nie?
Skręć w lewo.
No ale w prawdziwości to nie jest 300 km, bo to jest 300 chyba z przepłynięciem.
Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo.
No jo.
Równie dobrze. O kurczę, ale mu wjechałem.
Jeszcze ten port pewnie zabierze kilka
Co znowu ten port zabierze kilka? <laughs> Dobra, Bartek, tłumacz!
metrów tej trasy.
O co ci chodziło, mówiąc ten port jeszcze zabierze parę metrów?
No jak płyniesz portem, to przecież zabiera trochę ci tego.
No statkiem.
Na rondzie zjedź trzecim zjazdem.
No tak, ale ja właśnie to dokładnie powiedziałem przed chwilą.
No a ja to bardziej powiedziałem jeszcze bardziej. <laughs>
<laughs> Ja jeszcze bardziej to powiedziałem. Bardziej, no nie mogę.
No i
No jak możesz powiedzieć
bardziej to wytłumaczy. <laughs>
Zjedź z ronda.
to samo? Jak ja już powiedziałem, no... Bartek, jeszcze raz wytłumaczę. Mówiąc, że nie zrobimy 300 kilometrów, właśnie miałem dokładnie to na
O matko.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
myśli, że...
No to powiedziałem.
No ale ja to powiedziałem też, to po co drugi raz to mówić?
A czemu nie?
Aha, no dobra, no w ten sposób, okej, myślałem, że coś nowego chcesz dodać do tej historii.
Skręć w prawo.
Że w portach są statki.
O, w końcu jakaś dobra myśl. No.
I one sobie pływają po wodzie.
Statki pływają po wodzie, okej, no tak, w wodzie, no okej, no.
No.
Co jeszcze?
<laughs> Nie wiem co jest, nie wiem. Ta woda jest niebieska, kurczę.
No tak średnio akurat nie woda jest niebieska, ale to tam...
Zależy jak je zakażą.
Dobra, Bartek, wytłumacz mi w takim razie, w jaki sposób woda jest niebieska?
No bo się odbija, może nie może, bo się odbija. <laughs>
<laughs>
Bo się niebo odbija.
Dobra, Bartek, a nalej sobie wody do szklanki <laughs> i powiedz mi, jaki kolor ma woda?
<laughs> Woda nie ma koloru. Jest przezroczysta.
O! No ale przed chwilą
Ale to jest woda w szklance, a mówimy o
tłumaczyłeś.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
Morzu Wielkim, oceanie czy coś. To jest różnica.
Ale to też, wiesz, morze a ocean to też jest różnica, Bartek.
Zjedź w prawo.
To są dwie różne rzeczy, dwa różne akweny.
Tu woda i tu woda. Co za różnica wielka, no.
No to czekaj, to w końcu jest różnica, czy nie ma? Bo właśnie stwierdziłeś, że nie ma różnicy, tu woda i tam woda. Czyli jaki kolor ma w takim razie woda?
Różnokolorowa, kurde, jest. Zależy jak słońce spadnie.
Dobra, czy telepasem możemy przejechać? Mam taką nadzieję. Tak, twój pracodawca zapłacił 37 opłaty drogowej.
<laughs>
Okej.
No bo tu jeszcze nie płaci za, no tak, szybkie zlecenia.
No tak, tak, tu wiesz, zarabiasz. No szybkie zlecenia robisz w sumie dlatego,
Na rondzie zjedź drugim zjazdem.
Teraz na swoją pierwszą ciężarówkę.
żeby sobie zarobić, jak nie masz
Robiło, nie?
Zjedź z ronda.
ciężaróweczki.
A to było takie właśnie pierwsze, co się robiło.
No tak. O, w ogóle wydaje mi się, że jednak faktycznie tutaj trzeba będzie kawałek przejechać, z tego co widzę.
Jak się tą grę rozpoczynało.
I nie jest to aż tak blisko. Pierwszy raz taka trasa.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Dobra, a jakie tam wrażenia z tą ciężarówką po tych kilku przejazdach?
Jest bardzo cichutka, spokojna.
Jak elektryk, no.
Mam czasem wrażenie, że mi mocy brakuje trochę, chociaż właśnie ona to powinna być takim bogiem
Skręć w prawo.
To co jest stokowa na razie.
mocy, przynajmniej na starcie. Wygląda ładnie też, to jest fakt.
O?
Wygląda ładnie. Ma ten jakiś system dziwny, który mnie na razie dziwi, bo nie wiem, o co chodzi z tym systemem. Że właśnie, że nie wiem, jestem za blisko prawej krawędzi, czy co.
Bo to jest ten dead zone, tak zwane w samochodach.
No dobra, tylko właśnie
A to samo to mam.
nie wiem, co mi to daje w grze tutaj ogólnie. Czy że jak pojadę teraz w prawo, to...
No po prostu alarmuje cię, że jesteś blisko jakiegoś pojazdu, ścianki, czegokolwiek, żebyś uważał.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
No to właśnie mówię, to tylko tyle, ale tak...
O kurde, bo jestem w Anglii, a ja jadę pod prąd.
Czasem mi pyrczy, czasem nie. Aha, Bartek jedzie pod prąd w
Skręć w prawo.
<laughs> Dobra, już ogarnąłem, spokojnie.
Anglii, nowe nie znałem.
U mnie rozgadałeś, wszystko twoja wina.
No, jak zwykle twoja wina. Bartek zrzuca winę na innych. Twoja wina.
Nie na inny, tylko na ciebie.
Skręć w prawo.
Twoja wina, przepraszam, Bartek zrzuca na mnie winę. Za wszystkie grzechy świata.
No, teraz to brzmi... <laughs> Teraz to brzmi realnie i prawdziwie.
Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przecież lewa strzałka, Bartek, według ciebie jest tylko do jednej rzeczy.
Poczekaj, jeszcze raz, co... Teraz zapytałem. A, o wycieraczki to prawa. Prawa strzałka, sorki.
Ja pierdzielę.
Bo się zamyśliłem!
A Bartek, lewa strzałka i ja tak myślę, co, to u mnie trzy opcje miałaby mieć?
<laughs> Prawa strzałka to jest wycieraczka.
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo.
Jak klikniesz jeszcze raz, to będziesz miał jeszcze takie szybsze te wycieraczki.
No to tak już mam, no. To już spokojnie, zresztą przypomniałem sobie, że wcześniej klikałem prawy przycisk i mi się włączyła
Skręć w lewo.
No to po co pytasz?
faktycznie. Bo nie wiedziałem przed chwilą, no ale już mi przypomniałeś.
No a teraz już wiesz, także no.
Ale ładnie zjechałem, zatrzymałem się ładnie. Potrąciłem ładnie też znak.
<laughs> Zawodowy kierowca.
No, wjechałem też wcześniej w samochód, więc będzie trochę do odcięcia mi z premii, ale to wiesz, miejmy nadzieję, że z premii odetną.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Akurat w twoim wypadku to są marne grosze, więc nie
Skręć w prawo.
Aha.
zauważysz tych pieniędzy.
Aha.
Marne grosze.
Pomi, ile masz kasy? Pomi, ile masz kasy?
No, 5000.
Mhm.
No, 5000.
No, no.
W sensie 10 tysięcy, przepraszam.
Mhm, mhm.
10 tysięcy milionów.
No właśnie. Ma miliardów.
No tak mam zapisane, 10 tysięcy milionów.
Zadanie wykonane.
Ej, jakie to miasto było?
Odmeldowuję się.
Zapomniałem. Split?
Dobra. Jakie rozprzęganie? No do splitu, do splitu.
Jedź bezpiecznie.
Czekaj, nie rozprzęganie, tylko to.
Mam paprotki także.
Zagrajmy bezpiecznie. 15 expa. Potwierdź. Oczywiście, że nie pojadę od razu, mam ręczny zaciągnięty.
Ja się w pogodę to jest rozwaliła w ETS-ie, co jest?
No. Kiedy się euro zaczyna?
W piątek.
No to trzeba będzie tego, to jutro w sensie.
A no tak, bo dzisiaj jest czwartek.
No. Trzeba fifkę zagrać chyba.
No to jutro. Do miłej gry.
Dobra, dzięki wielkie za oglądanie. Siemanara, pa, cześć, fajna ciężarówka, elo.
Elo.